Pat i Kurewska Kurzawa. W komunistycznej dolinie, jak zwykle jebnięty dzień, anioły znowu odpierdalały jakąś manianę i tym razem się ostro napierdoliły krakiem. Oczywiście jeden z tych spierdolonych idiotów musiał dmuchnąć dymem w stronę doliny i dlatego już o 4 rano utworzyła się ta kurewska kurzawa. Ja pierdolę lachociąg, nic kurwa nie widzę, zupełnie jakby sam szatan się spierdolił po fasolce Żanety. No jasny chuj, widoczność bardziej zjebana niż jakbym jechał za konwojem kamazów. Ło chuj, minąłem dziuplę, mam nadzieję, że Bożena się na mnie nie wkurwi znowu za spóźnienie. Siemasz niedojebana szmato z Łomży. A witaj Pat, znowu się kurwa spóźniłeś. Ale chuj, dzisiaj ci to wybaczam za wczorajsze opierdolenie cipska. Wiesz Bożena, z trudem się nie pożygałem jak znów poczułem tę serowo-cebulową pizdę, ale dałem radę. Gdzie ty mnie kurwa prowadzisz, stara dziwko? Usiądź sobie wygodnie Patuś przed następną rozwózką, zasłużyłeś sobie na odpoczynek. No kurwa 7 rano, a ja mam odpoczywać. Widać, że burdel mama nie szczędzi sobie pizgania koksu w żylaki dzisiaj. A w sumie chuj, siupnę se, jak pomyślę, że mam jechać w to jebane zaćmienie, to aż mi kurwa jaja skręca. Już jestem kochany Patusiu. Mam tutaj dla ciebie herbatę z 4 kutasów owczarków podhalańskich i łosia, do tego jeszcze wyjebane w kosmos ciasteczka od Zuzy. To zobaczmy. Łożesz kurwa. Ja pierdolę, dobre w chuj, cieszę się, że ci smakuje Pacik. Ja teraz porobię porcję ruskiej mety dla naszych zjebów z doliny. Dobra bożka, chuj mnie to. Powiedz mi lepiej, co to za polewa na ciastkach. Oj Pacik, od lat rozwozisz koks po tym zadupił i nie znasz fetyszy tych pokurwionych śmieci? No kurwa, chyba nie chcesz mi powiedzieć, że to gówno Zuzy. Chociaż w sumie to ciacho lekko jebie. Ja pierdolę kurwa. Coś ty mi dała szmato. No do chuja, więcej nie wytrzymam tego pierdolonego wariatkowa. Dawaj towar i spierdalam, bo już nie mogę na ciebie patrzeć, skurwiały sromie antylopy. Mówię kurwa poważnie. Dawaj towar, bo cię zapierdolę. Coś ty taki oburzony Pat. Przecież to normalne ciastko. Normalne to będzie jak cię wyjebie w ryj tak mocno, że ci chuj przebije plecy. No żeż ja pierdolę, co za rozjebana Franca z bigosem zamiast mózgu. Jeszcze raz odpierdoli coś takiego, to rozciągnę jej te słoniowe wary serumowe, aż naciągnę na ten zjebany łeb i je kurwa przykręcę wkrętarką do uszu.
Zaopatrzony i ostro wkurwiony Pat ruszył na pierwszą koks misję. Nie obyło się oczywiście bez przypierdolenia lachociągowi w mordę skrzynią od szyszek butaprenowych i jebnięcia ruskiego mefedronu. No żeż kurwa bucek, jak ja mam do chuja dojechać do Józka, kiedy w tej zjebanej dolinie jest ciemniej niż w jego spedalonej dupie? Do dzisiaj pamiętam tę historię z budzikiem, no kurwa, gdyby nawet go wyjebał słoń, to i tak by mu było mało. Jezus Maria, co to kurwa jest? Jakiś w chuj dziwny znak. Moment, uwaga na małe miecze ze zbyt wielką rękojeścią. Nie wiem, jak mocno trzeba być spizganym, żeby coś takiego zaprojektować, no ale chuj, muszę się kurwa przejść, bo zaraz się wypierdolę przez ten ruski koks suka bliat. Ciemno wszędzie, głucho wszędzie, stara dziwka ssać nie będzie. Ja pierdolę, normalnie kurwa jak w Alone in the Dark. Ale chyba jestem blisko, no zajebiście, jest furtka. Dobra, czas przetrzeć gogle i poszukać tego starego chuja. Pewnie stoi wśród swoich analnych marcheweczek. O, to chyba on, chociaż chuj wie, trzeba obadać sytuację. Co za kurwa debil stoi w ogrodzie w takich ciemnościach, to ja nie wiem, ale jebać to, kartoniki z LSD same się nie dostarczą. No to jedziemy z tym koksem. A ten co kurwa śpi, Józek do chuja, nie rób sobie jaj, dalej, budź się spleśniały kutasie, przywiozłem ci to, co kochasz i nie, nie jest to owieczka. No co jest, zdechłeś? Łożesz kurwa jasna. Ale ze mnie umysłowa spierdolina, strach na wróble i chuj. W sumie nie pierwszy raz gadam z nieruchawą kukłą, ostatnio to wczoraj jak chciałem przeruchać naćpaną Żanetę, żywiołowość kurwa identyczna. No nic, kolejny raz jestem w dupie, normalnie kurwa dzień jak co dzień, jak ja nienawidzę tej krainy pojebów. A co to? Pust wsiek da budiet sonce pust wsiek da budiet nieba pust wsiek da budiet anal pust wsiek da buduja. Siema Henio, gdzie jest Józef? Siema Pat, tam jest, tam, tak, dzięki, nara Pat, nara. Słyszałeś Bucek? Józek jest tam, no to kurwa jedziemy tam, jak go nie znajdę to się chyba zajebie słoikiem musztardy sarepskiej, a ciebie ugotuję w kuwecie. I tak ciut mniej wkurwiony Pat pojechał w kierunku, który wskazał mu Heniek. Tymczasem lachociąg zaczął się lizać po chuju i wygryzać pchły z jaj. Niestety się ostro upierdolił w wór i zaczął latać jak pojebany po Batmobilu, aż się nie jebnął w łeb o wielką butlę z denaturatem.
No kurwa bez jaj, znowu ten debil z hitlerowskim wąsem. Osiema Pat, co cię tu sprowadza? Jakiś świeży towarek dla mnie? Sam weź nie pierdol, tylko gadaj, gdzie jest Józek. Józef jest w Ruchocicach na wakacjach od tygodnia. Masz tu suszone chuje bobrów do zupki. Dobra, dzięki Sam, to ja spierdalam. No żeż jasny chuj, czemu ten cwel mnie o tym nie powiadomił? Kurwa wyjeżdża burżuj do słowiańskiej stolicy jebanka i nic mi o tym nie wiadomo, ale mu spuszczę w pierdol jak wróci. Upierdolę mu nóżki tak jak on upierdala nóżki od mebli. Dobra chuj, trzeba znowu jebnąć ruskiego mefedronka. Następny przystanek, Wielki Dom Nierządu i ogólnego zeszmacenia, starego wielebnego Eustachego. Tej kurwa, coś trochę jaśniej tu u niego, what the fuck, ja się pytam. Siema wielebny, przywiozłem ci kopertkę z marynowanymi napletami 12-letnich chłopców z Kazachstanu. Nie wiesz czemu tu tak kurwa ciemno dzisiaj? Nie wiem Pat, i jak to powiedział święty Wacław z Cipowic, zaklekocz jajami przed studnią, a dziwki się same zejdą z rynku. Teraz to żeś mnie kurwa oświecił tym info. Chcesz coś z powozu? Co się kurwa głupio pytasz jak wiesz? Dobra no to moment. Kurwa mam nadzieję, że sierściuch znowu się nie nawpierdalał haszu. Strzelcie mnie chujem w mordę. Gdzie jest ten mały skurwiel? Nie no, ten dzień się robi coraz bardziej wyjebany w kosmos. Bucuś bucuś, cip cip taś taś. Ja pierdolę, jak on się nie znajdzie, to mnie Żaneta zajebie mrożonym budyniem. Ten kot od zawsze sprawiał mi same problemy, a teraz znowu gdzieś spierdolił. Może po pizgnięciu w butle coś mu się we łbie pojebało. Hop hop lachociąg, gdzieś ty się kurwa podział, wracaj tutaj wylenioła wylęgarnio lesbijskich pcheł, obiecuję, że więcej nie będę ci się spuszczał do Whiskasa. No kurwa gdzie ten kot? Lachociąg. BCV. Ale dostaniesz wpierdol na chacie. Jezus Maria jestem ślepy, jak się zaraz o coś nie wypierdolę to będzie kurwa cud. Łochuj. Zajebie cię futrzasty gnojku. No kurwa łapy powyrywam z osranego kociego dupska, a mordę wsadzę w gówno. I tak coraz mocniej wkurwiony Pat przez 3 godziny szukał Bucefała w warunkach podobnych do dżungli w Kryzysie nocą. Niestety zaczął wjeżdżać zespół abstynencyjny przez to, że od przyjazdu do Wielebnego nie jebnął następnej dawki mefedronu. Kurwa łapy mi się trzęsą i mam jakieś jebane zwidy, jak nie znajdę tego małego chuja to łożesz kurwa. Ja pierdolę bucuś, czemuś zwiał z powozu, mało tam kurwa było żarcia, czekaj no, tak ci wpierdolę na chacie, że zapomnisz jak srać do kuwety. A teraz mam kurwa jedno zasadnicze pytanie, gdzie my do chuja jesteśmy? Gdybyś nie spierdalał to już dawno byśmy się napierdolili amareną na plebanii.
No to jesteśmy w dupie. Brawo lachociąg, po prostu kurwa brawo. 7 godzin później. Ciepłe buty, zimne laczki, zsijcie cipę mi dzieciaczki. O, Pacik wleciał do księżulka. Ciekawe czy ma dla mnie sadzę z autosana. Ostatnia dawka to było to. Wzięłabym sama, no ale kurwa bez przesady. No nic, trzeba odwiedzić tego spedalonego zjeboluba w kolorace. Siema Eusty. Jest tutaj Pacik może? Widziałam jego czerwoną kokskarocę na zewnątrz, więc chyba wbił do ciebie. Masz rację córko, był tutaj, ale lachociąg mu spierdolił do buszu i się chyba zgubili. Ja ci kurwa dam córko obleśny spedalony dziadu, i nie stój tak do chuja, tylko zadzwońmy, by ich zwabić. Było kurwa, zupełnie jak włochate końskie chuje. Ciągniesz ze mną stary z boku? No pewnie. I w ten sposób Gienia i Eustachy uruchomili stare średniowieczne dzwony, aby nakierować do nich Pata wraz z lachociągiem. Okazało się, że nasz zajebisty dealer był jakieś 200 metrów od budynku srogiego nierządu. Łożesz kurwa bucek, nie dość, że czuję się jakbym miał Parkinsona podczas trzęsienia ziemi, to jeszcze słyszę jakieś kościelne melodie. I gdzie ja mam teraz iść do chuja? A może to faktycznie dzwony Eustachego? Co myślisz chujku? No dobra, to chyba serio są dzwony, ale mi się chce szczać, ja pierdolę. Czekaj kurwa, przecież w świątyni jest zajebisty marmurowy sracz. No to dalej bucuś, idziemy w stronę dźwięku, bo się zaraz zleje w pory, a nie chcę, żeby mi kleszcze chuja obsiadły znowu. Ale zajebiście, zara będziem na miejscu. Oby mi tylko ktoś koksu nie zajebał. Ale zajebista amarenka, co nie Gienia? No pewnie. Siema kurwy z Tarnobrzegu. Bez tych dzwonków za chuja bym tu nie trafił. Już myślałem, że tam pośniemy i zgwałci mnie jakiś jebany jożin z bażin. O, zaczęliście chlanie beze mnie. W sumie kurwa nic dziwnego, jak mnie nie było 10 godzin. No cóż, zaczęliśmy dopiero 5 minut temu, więc mamy tego jeszcze od chuja synu. Gienia pewnie już ci niesie tego biedronkowego potiona. Ależ proszę Pacik, dzięki, próbujemy. No na cipę mojej matki. To jest naprawdę boskie. Już nawet nie jestem na ciebie zły, mój mały lachociągu. Tej patrzaj ta ludzie, kurzawa chyba całkiem zniknęła. Idźcie lepiej to sprawdzić, bo ja za chuja nie ufam swoim oczom po jebaniu butelki amareny. Ale zajebiście Eusty, w końcu dolina w całej swojej wątpliwej okazałości. No dobra, to ja będę już spierdalał, mam w chuj dość tego zjebanego dnia. Teraz jadę na chatę, aby przypomnieć Żanecie, jak to jest poczuć mięsistą patową kiełbachę w odbytnicy. To nara pojeby, widzim się jutro. Gdzie ty kurwa łazisz mały śmieciu? Ładuj się do karocy.
No, dziękuję panu za współpracę, a teraz nareszcie kierunek Patowa Grota Handlu i jebanka. I tak minął kolejny pokurwiony dzień w komunistycznej dolinie. Pat poprzysiągł sobie, że za samowolny wyjazd spuści Józkowi ostry wpierdol żeliwnymi drzwiami od pieca z piwnicy, a Żaneta nareszcie dostanie trochę męskiego mleczka do swojej, uroczej, młodej dupeczki.